I sobie pływają, a ja sobie odpoczywam teraz, ponieważ tam jest taki muł, że nie opłaca się tam wchodzić. Jesteśmy nad jeziorem Rożnowskim. Cześć Krzysiu, jak tam?
Siema.
Powiedz coś do S W B T V.
To są Andrzeja.
Patrz na tego goryla, patrz.
Ej, bierz! Bierz jego ciuch! O fuck!
Ej, nie ma, nie ma. Czekaj, bo idzie ten goryl.
Nie, to jest moje, to jest moje.
Co jest jego?
To brałem.
Krzysiu, zostaw to.
Goryl.
Ja pie...
Czuję się bezpiecznie.
Siema, tu jest właśnie Tarzan!
Kurwa, Andrzej!
To jest mój aparat.
Idę do ciebie, suko.
To jest mój aparat.
Jest klata wypięta.
Kurwa, chodź tu.
J P G H.
Masz!
Chodź się tu pokaż, Frencel, powiedz coś do aparatu, chodź.
Czekaj.
No chodź, Frenclu, co się tam?
No idę, idę. Tam jestem ujebany gdzieś na twarzy.
Yy, brudne jezioro Rożnowskie jest. Jakie?
Tu masz.
Bru...
Brudne! To jest brudna, to jest brudna woda, kurwa.
Brudne jezioro jest Rożnowskie. Brudna woda. Krzyś... Krzysztof?
Co to jest woda?
Mróz? Tak to się nazywa woda.
We włosa!
Pieprzysz. Dużo?
No, jakbyś jakąś taką glinianą spermę miał w sobie.
Ha. Aha.